Jechaliśmy ulicą Obrońców Westerplatte, czyli dawną Georgstrasse. Tą ulicą Rainer Maria Rilke musiał co najmniej kilkakrotnie przejeżdżać, no chyba dorożką, na spotkanie z Lu w Parku Oliwskim. A teraz jedziemy ulicą Polanki, czyli Pelonkerweg dawną. Mijamy domek ogrodnika i skręcamy w tak zwaną lewą aleję. Proszę zobaczyć, jaka piękna aleja parkowa. Po prawej stronie jest druga aleja zamknięta, symetryczna, nieczynna. No i mamy przed sobą w pewnym sensie bohatera książki, czyli dom, dwór pary bohaterów przy Polankach. Oczywiście bohaterowie są fikcyjni, dom jest jak najbardziej prawdziwy, po prostu posłużył mi do opowiedzenia tej historii. To jest dwór XVIII-wieczny, nazywa się Montbriand, ze względu na swoich francuskich właśnie właścicieli w tamtejszym czasie. Zaraz Państwu będę wszystko opisywał, bo musimy zatrzymać samochód. Nie czarujemy, zajeżdżamy pod dom. Może ja lepiej jeszcze zaparkuję inaczej. Mamy tutaj trzy aleje, bo jesteśmy na dojściu do Górnego Stawu. Tutaj jest ślad po strzelnicy. Widzisz ten taki wykop długi. Tutaj panowie się zabawiali strzałami z muszkietów. No w XVIII wieku jeszcze nie było chyba tak popularnie później montowanych karabinów. No może też strzelali z łuku sobie. Natomiast tutaj dochodzimy tą poprzeczną aleją do Górnego Stawu. Tutaj przychodziliśmy jako chłopcy, wagarowicze. Na przykład jak nam się nie chciało jechać nad morze, albo baliśmy się, że ktoś nas przyłapie w tramwaju i zobaczy w godzinach szkolnych, no to myśmy tu przez górki czasami przychodzili, tu się można było kąpać w tej, było tak czysto. No jesteśmy w centrum Lasów Oliwskich, na wysokości około no mniej więcej 115-120 metrów nad poziomem morza. Mogą nam Państwo wierzyć bądź nie, ale w dni pogodne z tego miejsca, ze Szwedzkiej Grobli, bo ta droga nazywa się Szwedzką Groblą. To mój pies tutaj piszczy, więc niech Państwo się tym nie przejmują, bo jesteśmy na spacerze z psem Czardaszem. Więc widać stąd bardzo pięknie kawałek zatoki, widać pasek Helu, który zamyka ten widok. Natomiast dom Grety, czyli bohaterki powieści, jest jak gdyby za naszymi plecami w tej chwili, za kolejnym takim wałem, taką wyniosłą grzywą lasu. Więc jesteśmy mniej więcej około 2 kilometrów od domu Grety, na Szwedzkiej Grobli, która jest wymieniona zresztą w powieści.
Szwedzka Grobla jest znana z tego, to jest taka słynna droga tutaj wiodąca przez wyżynę Lasów Oliwskich, no, że tędy maszerowały oddziały szwedzkie podczas potopu, które z południa Polski tutaj przyszły i spaliły nam oliwę niestety. Wtedy spalono klasztor i były wielkie szkody i straty. A oliwa jest w tej chwili mniej więcej 100-110 metrów pod naszymi stopami.
Ernest Theodor, który rozpisywał upatrzone wersy niezwykle szczegółowo, nie stroniąc od pewnych wyliczeń statystycznych, jak choćby częstotliwości występowania niektórych słów, nie był numerologiem. Nie wierzył w mistyczne kombinacje cyfr, liczby szczęśliwe i feralne. Ale gdy pewnego wieczoru na kartce notesu po dodawaniach i odejmowaniu pojawiała się siódemka, nie bez lekkiego zaskoczenia uświadomił sobie, a raczej przypomniał, że od najdawniejszych czasów liczba 7 nie była neutralna. Podręczny słownik Herdera potwierdzał to wieloma przykładami. Na siódemkę składały się dwie liczby uważane już w Mezopotamii za szczęśliwe – trójka i czwórka. Egipskie piramidy budowano z czterech trójkątów, co czyniło z ideą trzech boków tej figury równe 7. 7 lat tłustych i 7 lat chudych, śnił faraon. W Starym Testamencie liczba 7 występuje 77 razy. Święty Jan na wyspie Patmos ujrzał 7 świeczników i pieczęci, 7 aniołów i jeźdźców, usłyszał głos 7 trąb. Na 7 wzgórzach założono Rzym. 7 ramion ma menora, złoto, srebro, rtęć, miedź, żelazo, cyna i ołów to 7 alchemicznych metali. Zaślubiny nieba, trójkąta z ziemią kwadratem dają figurę o 7 punktach. Nie, to nie było żadne odkrycie dotyczące samych elegii, jedynie przypadkowo wysnuta wyliczanka. Cóż miałaby ostatecznie ta siódemka znaczyć? Geniusz poety wypalał z magmy słów, wydobywanych niczym glina z ziemi, obrazy i rzeczy tak niezwykłe, stany duszy tak do tej pory nienazwane, drgnienia serca tak delikatne, że już niczego więcej elegie nie musiały dźwigać. A jednak w początkach pracy nad pieśnią, kiedy Ernest Theodor siadał do fortepianu, próbując frazy do słów „Każdy anioł przeraża”, lub przegrywał już napisany fragment przy dwóch linijkach tekstu „Anioły, jak niesie wieść, często nie wiedzą, czy idą między żywymi, czy umarłymi”, nie mógł tamtej siódemki zapomnieć, wyprzeć, wyrzucić raz na zawsze ze strumienia myśli, bo powracała. Zwłaszcza że kiedy dodawał ją do obecnego roku, suma wynosiła 1941, jak jakaś zła wróżba.
Paweł Hille, autor powieści, opowiadań, felietonów, ostatnio związał się z gdyńskim środowiskiem filmowym, redaktor gdyńskiego kwartalnika artystycznego Bliza.
Było bardzo zabawne, ale też, no powiedziałbym, ważne, dlatego że ja wcześniej nie dostawałem paszportu i byłem w jakimś sensie zakładnikiem tamtego państwa, PRL-u. I dzięki Nagrodzie Kościelskich po raz pierwszy w życiu otrzymałem paszport. Zresztą było to zabawne, ponieważ koledzy poradzili, żebym napisał do szefa wydawnictwa, które wydało Wajzera Dawidka, to było Państwowe Wydawnictwo Morskie w Gdańsku. Ja napisałem takie podanie, ten pan dyrektor poparł to do Wydziału Paszportowego, napisał i pamiętam jak dzisiaj to jego, na tym moim podaniu do tej milicji, potem paszport, jego adnotację dyrektora wydawnictwa popieram w całej rozciągłości. I to zapamiętałem. Dzięki temu otworzyła mi się Europa. To była moja pierwsza wizyta poza żelazną kurtyną. Myślę, że napisać dobrą książkę to jest pryszcz. Natomiast machina promocyjna. Kiedy wychodził ze Stutthofu, też podpisał oświadczenie, że nie będzie opowiadał o obozie. Szliśmy już na sam koniec Helu, a właściwie już za koniuszek półwyspu w otwarte morze. Tam należało zawrócić do puckiego portu, wykonując parę jeszcze już nie tak ważnych prób. Kuter pod dłonią szypra Struka zawrócił lekko i płynnie. Szliśmy całą naprzód. Pan Bieszk wyciągnął kolejnego dorsza, co najmniej 6 kilogramów.
Witam w Państwowej Galerii Sztuki w Sopocie. Witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie na spotkaniu autorskim Pawła Hille, wybitnego polskiego pisarza, na promocji najnowszej książki Śpiewaj Ogrody.
Zresztą a propos Gdańska jeszcze, no to ja zawsze się zastanawiałem, dlaczego no, Gdańsk Śródmieście tak zwane i Gdańsk tak zwane główne miasto, czyli dzisiaj zwane Starówką, no to wiadomo, tam był ostrzał ciężkiej artylerii, a to, czego nie rozbiły pociski, to potem dopaliły Dopalili już czerwonarmiści.
No właśnie,
Ale ja się zawsze zastanawiałem, dlaczego w centrum Wrzeszcza, przy głównej ulicy, jeszcze wówczas Adolf Hitlerstrasse, dzisiaj Grunwaldzkiej, we Wrzeszczu, ten, pod górę jak się idzie, prawda, były dwa rzędy wspaniałych secesyjnych XIX-wiecznych kamieniczek i dlaczego one zostały spalone i odcięte jak brzytwą od całej reszty Wrzeszcza, bo ani Dolny Wrzeszcz nie został zbombardowany i spalony, ani Górny. No nie było w tamtym czasie metody precyzyjnego bombardowania z dronów, czyli takiego bombardowania samolotu, dobrze, że można było precyzyjnie sam środek ulicy zburzyć, a reszty domów z jednej strony i drugiej nie. Tego nie było. Tak samo artyleria nie była tak celna. Otóż, no wiadomo, dowiedziałem się później, że po prostu polegało to na tym, że jechały samochody Armii Czerwonej, armia niemiecka już uciekła i oni po prostu wpadali dom po domu, brali to, co chcieli, gwałcili to, co się ruszało i wychodzili z pojedynczego domu i podpalali dom za domem. I w ten sposób ta główna arteria została zniszczona. A to, co było dalej na południe i na północ, to, co w górę od Jaśkowej na przykład, znaczy w stronę Jaśkowej, albo w dół w stronę dworca, zasadniczo ocalało, a ta główna ulica została spalona. Więc tak to wyglądało. Sopot miał więcej szczęścia.